Siemanko, siemanko, tutaj Arkadias, bardzo serdecznie witam was w moim pierwszym odcinku na YouTubie. Będzie to pierwszy odcinek z serii Zagrajmy w Shakes and Fidget. Będę grał na dwóch światach, na świecie 18 oraz 25. No więc zaczynajmy. Mój nick na świecie 18 to Arek11, jestem w gildii Rebellious. Zobaczmy tą gildię. No jest całkiem niezła. Mamy tutaj Bromera jako przywódcę. Jest naprawdę dobry. Fajne ma itemy. I 217 poziom. Więc to jest naprawdę duże osiągnięcie. Jest na 130 miejscu. <clears throat> Zobaczmy dwóch oficerów top player. No też taki mag. Oraz Aeria. No to tak, mam tutaj nawet niezłe itemki. No całkiem przyzwoite, chociaż przydałaby mi się nowa różdżka oraz nowy naszyjnik. Przede wszystkim. <clears throat> Mam pozycję 810, więc nie jest najgorzej. Mam dwa pierścienie, ponieważ ten mi daje aż 339 inteligencji, a ten mi daje 187 do podstawowych cech najważniejszych maga. No, skończyła nam się karczma, wygraliśmy. Naszyjnik na zręczność, który damy sobie zwiadowcy. No, jest lepszy. Także. A ten pozostanie. Sprzedamy go sobie. <clears throat> Ten na zwiadowcę. I lecimy dalej. Ustawię sobie nową misję, ponieważ tu mam lustro i mogę w tym samym czasie robić karczmę arenę albo karczmę i lochy. Albo wartę i arenę, albo wartę i lochy. No to sobie ustawimy może tą długą misję 14-minutową. No to tutaj już chyba wszystko pokazałem, chociaż jeszcze mogę pokazać moje WC. Mam 12 aurę, właśnie niedawno spłukiwałem toaletę. Niestety wyskoczyły mi buty na Na siłę. <laughs> No i je oczywiście sprzedałem, ale było warto nawet, bo aż kosztowały 100 tysięcy. Dokładnie to 90 parę. No to może <clears throat> pokażę lochy. No tutaj mi nie idzie kompletnie, bo ten pierniczek ma 16 milionów życia. Ja mam całkiem nieźle opancerzonych moich pomocników w tych lochach, ale no niestety on ma 16 tysięcy życia, tak jak milionów życia, tak jak mówiłem. Więc no tutaj mi nie idzie, zostaje mu około 10, jak dobrze pójdzie. No to spróbujemy na nocnego trolla, ale jeszcze <clears throat> damy, odświeżymy. Eliksir nieśmiertelności, ale 15 grzybów mi szkoda. Sprawdźmy, a nie ma nic tutaj. Więc jeszcze raz. Kurczę, no przydałby mi się potek, przydałby mi się potek. No niestety nie zrobię dzisiaj lochów. O, jest, jest. Dobra, kupię sobie te dwa potki. <clears throat> Kupię sobie to jeszcze. No dobra, no to niech wypiję tego potka. Ten będę miał w rezerwie, te dwie rzeczy także sprawdźmy. Tutaj 324, ten jest lepszy. No i ten sprzedamy. Okej, no to lecimy lochy. Nocny troll. <clears throat> Kurde, ale słaby cios. Znowu nie ma krytyka. Kurde. No niestety cienko. Cienko, cienko. Tutaj już nic ciekawego nie mam. Dobra, 22 grzyby straciłem, 5 grzybów aż. Sprawdźmy, czy mogę wideo. Niestety nie. No to dobra, przenieśmy się jeszcze na arenę. Wkroczymy, zawalczymy. I przegraliśmy. No to świat 25, nick Arkadias. Mam tutaj słabe dosyć itemy, bo to jest dopiero 13 poziom. Te dwa itemy mam słabe, rękawice i buty. Reszta w miarę, chociaż jeszcze ten szczęśliwy item jak naparstek niepokoju jest słaby. No to tutaj zawalczymy. Jestem tutaj w gildii, niestety nie ma opisu, Nightmare.
Nocni Markowie. Mamy tutaj Yasuriego, bo tak lubię. A ja, Arkadias, Monika, Halabart, Kendo. No i tyle, to już jest z innej gildii zaproszony. No zmienię chyba tą gildię, no wygraliśmy tutaj wojnę. Wysokie miejsce, ale no po wojnie. No ale tu słaba gildia, tylko po 2,4%. A mamy kasę, ale no nie wiem, czemu nie dodają w te statystyki gildijne. No nie wiem, chyba ją zmienię. Tutaj także mam lochy, znalazłem klucz, <clears throat> zdobyłem, więc całkiem przyzwoicie mi idzie tutaj z lochami. Chociaż no powinienem teraz pokonać tego gościa, ale pewno nie na tej arenie oraz w lochach w tym odcinku. O, tego pokonam. Tak. Pododajemy to sobie w statystyki jeszcze. Już nic nie mogę niestety dodać tutaj, tak żeby było porównanie będzie. Dobra, no to to jest szkielet, drugi przeciwnik, pierwszego pokonałem, niestety żadnego artefaktu nie dostałem. Zobaczmy, co będzie z tym. Kurde, zablokował. No, krytyk. Unik, no wreszcie. No, może jakieś teraz uniki będą. To jest taka walka. Unik. Krytyk. Kurde, tamten też mocny cios. Jest, jest, jest. Pokonany został szkielet. Walka była bohaterska i zacięta do ostatniej sekundy. Odrobina szczęścia i zaciętość przechyliłaby się jednak w szale na twoją stronę. No i tutaj mamy epicki przedmiot, rękawice właśnie, które były mi potrzebne. Wszystkie cechy 12, więc niezłe, niezłe te rękawice i doświadczenia 1700 parę. No i dużo lepsze te rękawice, dużo lepsze. Widać różnicę w statystykach od razu na pierwszy rzut oka. Więc te sobie sprzedamy, a te aż 16 golda będą kosztowały. No i chyba to by było na tyle w tym odcinku niestety. No tutaj już z obrzydliwym ożywieńcem powalczymy w następnym odcinku. Nie mam tutaj WC, bo dopiero od setnego poziomu. No więc to chyba tyle w tym odcinku niestety. Mam dla was ciekawości z moim kontem związanym. O, niestety nic mi się tutaj nie dropło na świecie 18 z tego gościa, to znaczy no bo go nie pokonałem, ale no w końcu muszę go pokonać, nieważne czy mi się dropnie czy nie, ale no muszę go pokonać w końcu. Mam nadzieję, że szybko, bo już z miesiąc się z nim męczę.
Albo 2 tygodnie, coś koło tego. No ale to w tym odcinku na tyle. Ustawimy sobie tu jeszcze misję jakąś na expa. Dobra, na expa. O więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Następny odcinek pojawi się, mniej więcej oczekuję, że może za 2 dni. No więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Do następnego odcinka. Na razie, cześć.